Siemanko, witam się z Wami z samochodu, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest wtorek, godzina 10:30. Ja, słuchajcie, trochę zestresowana jestem, ponieważ jadę na rozmowę o pracę, na którą w sumie czekałam około roku czasu i w końcu się odezwali, umówiłam właśnie termin na dzisiaj. No także stresik jest niemiłosierny, bardzo fajna firma, spora, bardziej prestiżowa. Tutaj pracy nie mam złej, też jest fajna, ale to są tylko projekty. No to do siebie, że mogą się skończyć w każdej chwili i przejdę na kolejny, który już nie będzie na tyle fajny, co na przykład ten. A tutaj jest stała praca, fajne wynagrodzenie, prestiżowa dosyć firma, spora. No także trzymajcie kciuki. Ja właśnie jadę. Dzisiaj, słuchajcie, nic mi nie wychodziło. Nałożyłam podkład. Mam taką suchą skórę, więc mi cały zjechał. Musiałam jeszcze raz się malować. No ale a propos tego chleba, co robiliśmy na ostatnim vlogu w niedzielę. Bardzo Wam go polecam zrobić. Nawet jeżeli nie macie Thermomixa, słuchajcie, róbcie go, wygniatajcie ręcznie. Zwłaszcza osoby, które mieszkają w Niemczech, wiedzą, że chleby tutaj są niesmaczne, niedobre, po prostu. Nie ma dobrego chleba, a ten jest taki fajny i stoi, jest dzisiaj wtorek, więc stoi 2 dni, jest dalej świeżutki, fakt, że zawinięty w woreczku, ale macie pewność co do składu, bo tam jest tylko woda, drożdże, mąka i to wszystko, soli odrobina, a nie ma żadnych, wiecie, tych wzmacniaczy smaku i tak dalej, więc ja Wam polecam zrobić ten chleb, nawet jeżeli nie macie Thermomixa, można go ugnieść spokojnie w rękach, łatwy przepis. Dobra, ja się zbieram, odezwę się chyba później, zobaczę, jak emocje będą. No mówię, stresuję się bardzo, bo taka rozmowa, wiecie, o pracę to w takiej firmie, no to na pewno nie będzie taka łatwa. Zobaczymy. Ale się cieszę mega. Dobra, właśnie dojechałam. Idę do firmy, jest moja siostra, zobaczcie, jaka wystylizowana.
Tak, wymalowana.
No nie zatrudnilibyście nas, no zobaczcie. Jesteśmy tak zestresowane, nie?
Tak.
No, ale dobrze będzie, tak, zawsze się stresujemy, zawsze jest dobrze, nie?
No ale dobrze będzie, dobrze będzie. No. Tak.
No, będziemy jeszcze to miło wspominać, także trzymajcie kciuki, a my się odezwiemy później. Pa!
Ciao, ciao.
Odzywamy się już do Was z pracy. Jest która godzina?
No, 18.
18. Dopiero emocje wszystkie opadły. I co? Mamy tę robotę, czy nie mamy?
Okazało się, że to nie jest w ogóle rozmowa kwalifikacyjna, tylko już przedstawienie umowy, więc no.
Wszystkich warunków. I co? Pasują nam, nie?
Dali nam czas na podjęcie decyzji. <laughs> Decyzja jest wiadomo jaka.
Wiadomo jaka, jedna tylko, na którą <laughs> czekałyśmy rok na to, więc...
No, tak. Dokładnie.
<clears throat> No i teraz kwestia tego, jak się dogadamy z naszą firmą O przejściu, czy tutaj musimy skończyć ten projekt jeszcze, czy jak to będzie wyglądało. Kwestia do 3 miesięcy.
Mhm.
No i przechodzimy, słuchajcie, tam no wszystko nam odpowiadało, nie? Wszystkie warunki, które nam przedstawili.
No, tego się mniej więcej spodziewałyśmy wcześniej, nie?
No tego się mniej więcej tak spodziewałyśmy, tych warunków.
Także
No właśnie, teraz dopadło nas takie straszne zmęczenie, bo jest 18 godzina, a my od rana, ty też nie, od 7 trzeba było zawieźć córeczki, bo obie mamy córeczki, więc od rana musiałyśmy je zawieźć, potem już no, nie było okazji na drzemkę, nawet na porządne jedzenie, pojechałyśmy na tą rozmowę, to był stres, więc nawet o tym nie myślałyśmy.
no.
No i zaraz po rozmowie to tutaj do pracy trzeba było wrócić. Fakt, że dzisiaj znowu mamy dokumenty, więc dalej oglądamy serial, ale ten serial tak nas zmęczył, <laughs> że ja po prostu, nie wiem, obejrzałyśmy chyba na chama, już dosłownie na chama 4 odcinki, przeszłyśmy do ostatniego. No i dowiedziałyśmy się, że faktycznie dobrze, że nie oglądałyśmy wszystkich 10 odcinków, bo beznadzieja totalna.
No i dokładnie. Ale już środa to z górki.
No, środa jutro w ogóle nie będziemy mieć, słuchajcie, pracy, bo mamy tam limit dokumentów na 1000,
Chyba 200 wyjdzie.
chyba 200, no 1200 sztuk. Mamy już 700 ponad, nie, 800 zrobione.
No, ponad 950.
<laughs> No, 950, więc jeszcze tylko tam parę sztuk mamy do zrobienia i jutro nie będzie pracy, więc kolejne seriale. Może macie jakieś do polecenia, bo nam się już pomysły na Netflixie kończą, a to, co nam Netflix zaczął proponować. Jeszcze chcę Wam powiedzieć, że to jest w ogóle rok spełniania moich marzeń. Jestem przed 30, w tym roku 24 lipca skończę 30 lat. I tak jak starsza siostra mówiła nam, że nie bójcie się tej 30, bo faktycznie jest to tak, że jesteś jeszcze na tyle młoda, że możesz zrobić dużo rzeczy, ale już na tyle stara, by ludzie cię traktowali poważnie. No i pomimo, że jeszcze mam 29 lat, a w tym roku będę miała 30, no to po prostu odczuwam już to, że ludzie traktują mnie poważnie i spełniają się wszystkie, słuchajcie, od tego roku wszystkie moje marzenia, które sobie zaplanowałam. A no naprawdę dużo ich sobie wyznaczyłam, takich małych nawet chociażby celi, które chcę jeszcze sobie wyznaczyć, chociażby otwarcie tego kanału. To było dla mnie duże przełamanie się. Mam takie marzenie, że do końca roku chciałabym mieć 1000 subskrybentów i będę bardzo szczęśliwa. Także bardzo Was zachęcam do Dania łapki w górę, do subskrypcji tego kanału. Zostawcie jakiś komentarz, który też mi pomoże troszeczkę siebie ulepszyć. I z tą pracą też w poprzedni cały rok na nią czekałyśmy obie. I tak jak się to w najmniej spodziewanym momencie po prostu telefon i jest to tak na wyciągnięcie ręki, więc no też fajnie, bo chciałyśmy tam pracować. W ogóle myślałyśmy, że to będzie rozmowa o pracę, a to było tylko przedstawienie warunków umowy. No w ogóle na ten rok mamy bardzo dużo planów i chcemy dużo wyjeżdżać. Po jakości też wiem, że to jest taka telefonowa jakość, bądźcie cierpliwi. Planuję zakup kamerki, tylko chciałam po prostu wstawić sobie parę filmików, jak się z tym czuję, jak to mi wychodzi, czy poradzę sobie z montażem. Więc myślę też, że będę musiała zakupić sobie kamerkę, ale już taką, wiecie, kamerkę marzeń, żeby spełnić kolejne marzenie. Jestem u siebie w pokoju. Przyszła do mnie już wczoraj przesyłka. Nie ukrywam, że już ją otworzyłam, bo już wiem, co jest w środku. Czas na mizianko. Zamówiłam sobie koreańską pielęgnację i wyświetlił mi się też taki wiralowy podkład na przetestowanie. Chciałam zamówić marki TIRTIR. I siedziałam na stronie, była cała pielęgnacja, którą sobie wybrałam, też był ten podkład i poczytałam niestety opinię o tej stronie i były takie, no średnie, pół na pół. Albo paczki nie dochodzą, albo dochodzą, są świetne, więc stwierdziłam, że ja nie ryzykuję, bo te dosyć kosmetyki były drogie. Nie ryzykuję, zamówiłam chyba z Notino, nie było tylko tego podkładu. No i słuchajcie, jak otworzyłam tą paczkę, to zgadza się, jest to podkład, ale nie marki TIRTIR, to jest tylko chyba podróba tego podkładu wiralowego. Ale nic, przetestujemy. Jestem po prostu mistrzem promocji. Znalazłam ten podkład na Amazonie. Resztę kosmetyków z pielęgnacji zamówiłam na Notino, tam nie było podkładu, więc zamówiłam resztę kosmetyków na Amazonie. I tam był tylko jeden odcień i okazało się, że no niby mój, bo z tych, ciężko stwierdzić, z tych takich, wiecie, takich małych pasków, jaki ma się kolor, ale to mówię, to jest mój kolor. Jest 8 chyba euro, 8,50 euro miał kosztować ten podkład, więc mówię, biorę ten podkład, ten kolor w super cenie zamawiam. No i otwieram paczkę. Jest w niej podkład, ale nie marki TIRTIR. No ale nic, przetestujemy też. Otwieram. Pierwszy raz będę testować w ogóle taki rodzaj podkładu, bo ja zawsze używam Ten podkład to jest L'Oreal, tak, True Match, albo krem marki Fluff, kolorujący. A to jest, słuchajcie, wodoodporny podkład. Znaczy ten oryginalnie miał taki być. Na jakąś imprezkę, właśnie szykuje nam się niedługo osiemnastka mojej siostrzenicy, więc idealna okazja by była, gdyby to był ten prawdziwy i dobry podkład. Jest to to jajeczko, wygląda mega, no naprawdę, fajne. Otworzę go. W środku znajdziemy tutaj lustereczko, gąbeczkę, o, taki plastik, ok. Otwiera się w tą stronę. Nie mogę się doczekać. Urywam. Uwaga, jest. Z tego, co widziałam na internecie, to wziąć tą gąbeczkę, namoczyć, odcisnąć też tutaj, ale ja nie wiem, czy to odciskać. Zobaczymy. Pierwsze namoczenie. Pachnie. Pachnie. No niektórzy mówią, że to jest mydlany zapach. W ogóle dla mnie nie. Albo mówią, że strasznie sztuczny. Dla mnie też nie. Taki troszkę alkoholu jakby czuję, ale nie jest to taki przeszkadzający. Dobra, ale się stresuję. Dobra, jedno zamoczenie. Takie. Uwaga. Nakładam. Ale mięciutkie. O Boziu. To jest takie mięciutkie, słuchajcie. Nie wiem, czy to ten puszek jest mięciutki, czy po prostu nałożę jedną stronę, a nie jest to aż takie... A nie, dobra, jest mocne krycie. Pod oczami też se nałożę. No, na nosie, no, to będzie ciężko. Nie wiem, jak mocno to musiały namaczać, że to po jednym razie przykryło im całą twarz i jeszcze odciskały to. Moim zdaniem mi to jedno namoczenie nie przykryłoby całej twarzy, ale dobra. Ach, bo tu jest lusterko, tylko trzeba ściągnąć tą folię zabezpieczającą. Wiecie co, ja to chyba zrobię, bo ja potrzebuję lusterko. Jest wyrównany kolor. Nie jest to taki, bo myślałam, że będzie trochę jak Estée Lauder, że taki typowo, wiecie, że jak położycie, to on jest aż suchy taki i że to moja skóra też jest sucha, a to jest takie mokre, ale takie przyjemne, takie, wiecie, mięciutkie. Lepsze nawet jak ten L'Oreal, bo ten jest na początku kremowy, potem się wysusza, a to jest takie mięciutkie. A dołożę jeszcze. Takie, wiecie, żeby było spektakularny efekt.
Jak dla mnie super to wygląda. Nałożyłam pod oko. Weźcie pod uwagę, że ja mam bardzo suchą skórę. Te wszystkie produkty źle wyglądają, a to wygląda naprawdę dobrze. No, naprawdę. Zobaczcie, tutaj ta strona zrobiona, ta nie zrobiona. Myślę, że to nie jest taki tak kryjący jak ten oryginalny Tirtir, ale jest warty uwagi. Z tego co wiem, składy tego nie są za dobre. Jest to podkład na pewno na jakieś tylko wyjścia i imprezy. Chociaż wiecie, no, nawet ten krem BB wcale nie jest jakoś super ze składem. Też mi wysusza skórę, więc jak na imprezę uważam, że super. Wystarczy dodać tylko jeszcze tutaj no, odrobinę korektora, bo ja mam dosyć spore cienie pod oczami. Wcale nie musiałam tutaj nic odciskać. Zobaczcie. Jest efekt, prawda? Ja widzę, naprawdę, w lusterku widać to w ogóle bardzo. W zmarchy mi nie powchodził. Ej, no fajne. Jak chcecie sobie taki mega mocny, to zobaczcie, dokładacie troszeczkę. Rozcieracie. No coś tutaj nie działa. Nie da się tego tak do końca zamknąć. Oj. Dobra, na chama poszło, ale na tą stronę nałożę normalny podkład, może ten, co używam go na co dzień. Sobie parę kropel tego podkładu. Zawsze używam w kolorze 1N. To jest chyba najjaśniejszy, naturalny. Jak ten kolor w ogóle? No moim zdaniem super. Nakładam ten. I ten na początku jest mega lejący się, aż za bardzo. Nie lubię tego efektu. A potem on się wysusza i właśnie w okolicach oczu, no najbardziej to i nosa widać, jak on się wysusza. No oba podkłady są w tej samej cenie tak naprawdę, bo ten kosztował 8,50 z przesyłką pewnie też z 12 euro, a ten L'Oreal też tak kosztuje, więc dla mnie mniejsza przyjemność nakładania tego jest w odczuciu. To takie, jakbym nakładała masełko na twarz. Takie, że teraz już się nawet nic nie lepi, że to jest takie, wiecie, a tu mam wrażenie, że cały czas coś mam na twarzy. Jest to mój jeden z ulubionych podkładów, ale jednak Nie jest to na tyle przyjemne. No ja sobie tak, słuchajcie, o zawsze na oko, pod okiem. Mam też korektor, ale nie używam go tak na co dzień, bo po prostu no wysusza mi tutaj, mam już zmarszczki i mi wchodzi to. Te zmarszczki, nie wygląda to za dobrze. Dobra. Tutaj mamy L'Oreal, tutaj mamy podróbę TirTir. Tak się prezentują te strony. No co myślicie? Widać jakąś różnicę czy nie? Tutaj też jest światło. Zaraz pójdę do innego światła. Jeszcze może poprawię. O, nie da się już poprawić. Jak wsadziłam pędzel, to nie sunie tak jak tutaj. Minęło 13 godzin od nałożenia podkładu. Właśnie wróciłam z pracy. Tak się prezentuje strona z nowym podkładem, a to jest tym od L'Oreal. Mi się wydaje, że ten zdecydowanie lepiej wygląda. Taką mniej zmęczoną. Tutaj moje siniaki pod oczami są bardziej widoczne niż po tej stronie. No jak myślicie, dajcie znać. A ja dziękuję Wam za oglądanie i żegnam się z Wami. Pa!